Dzień dobry Państwu, teraz będzie rozmowa z kołobrzeską pisarką Małgorzatą Maj. Witam serdecznie, bardzo, bardzo serdecznie, wakacyjnie.
Witam serdecznie, jeszcze wakacyjnie, prawie jesienią, ale jesień jest bardzo, bardzo fajna, bardzo lubię jesień, także nie płaczę.
Wjechała kawa biała i czarna, dziękujemy bardzo.
Jechała kawa, dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękujemy.
O tym, gdzie rozmawiamy i dlaczego tu rozmawiamy, to będzie mała niespodzianka przygotowana przez Radio Kołobrzeg. Zobaczymy, jak pisarka zniesie tą niespodziankę. Dziękuję, że znalazłaś czas, bo wiem, że piszesz, no nie powiem godzinami, ale od świtu do zmroku.
Niespodzianka. Dziękuję bardzo. Oj, teraz już godzinami, teraz już godzinami, teraz już jestem w takiej bańce, w bańce moich bohaterów, moich zupełnie nowych ludzi. I rzeczywiście, no, trudno jest mi się wyrwać, aczkolwiek to czasem sympatycznie jest pooddychać powietrzem innym niż tym emitowanym z komputerowych wiatraków. I w tym pisaniu, teraz się rozgadałam trochę, doszłam do takiego absurdalnego momentu, że tak już się zżyłam z tymi, z Wojciechem, z Gizelą, z jej matką, z sąsiadem Wojciecha, nowego bohatera, że jak wychodzę na ulicę i idę w okolice, gdzie oni się pojawiają, to się dziwię, że oni się nie pojawiają, że ich nie ma, więc coś się dzieje dziwnego w mojej głowie chyba.
To jest ta głowa. Zacznijmy.
O, dziękuję bardzo.
No i to jest właśnie to zaskoczenie.
<laughs> Deser Weronika, fiu, fiu, nie wiedziałam.
Nie wiem, jak pani sobie poradzi, konsumując deser Weronika.
Dam radę. Mhm.
No tak, w
Zacznę od wisienki.
związku właśnie z Weroniką. Przypomnijmy, kto z Państwa jeszcze przypadkiem by nie wiedział, bo to będzie obowiązkowy punkt zwiedzania Kołobrzegu. Tu mieszka Małgorzata Maj, która napisała Weronika zmienia zdanie.
Żyje i tworzy.
No i powiedzmy tutaj skromnie, że odniosłaś sukces, ponieważ wydawnictwo zamówiło drugą część, przypominam.
Tak. Tak. Jest dodruk i zamówiło, no może nie drugą część, ale kolejną powieść.
Dalsze.
Są zainteresowani twórczością <laughs> Małgorzaty Maj.
No czyli idziemy scenariuszem po prostu udanego debiutu.
Tak. Tak. Tak.
No krótko mówiąc, weryfikacja rynku, czyli to, co dla pisarki, dla pisarza jest najważniejsze w sumie.
Tak. Tak. Mhm. Tak. To prawda.
No, był czas pisania do szuflady. Chyba jesteś tego pokolenia, które się chowało na wzniosłym pisaniu do szuflady.
Był. Tak.
Do szuflady, do jakichś tam, nie wiem, na jakichś tam skrajach zeszycików, na jakichś tam, nie wiem, fruwających.
Dla potomnych. Bardzo ważne rzeczy dla potomnych.
<laughs> Tak, chociaż...
A tutaj weryfikacja rynku, no, zachwycaliśmy się takim przełomem, nie wiem, czy to będzie dobry przykład, ale takim przełomem współczesnej pisarki, która weszła mocno z ostrogami w rynek i pokazała po prostu zęba, to była dla mnie pani Rowling. I jak się pojawiły pierwsze przygody, to byłem sceptycznie nastawiony, ale po prostu schyliłem czoła przed geniuszem zawładnięcia rynku.
Mhm. Tak. Mhm.
Chciałbym ci życzyć czegoś takiego.
Och, ja bardzo, bardzo bym sobie też tego życzyła, bo
To straszne bogactwo pani przeżywa w tej chwili.
tak. Oj, chciałabym tak, chociaż połowę <laughs> mieć.
Bo później można podobno już robić, jak już się osiągnie ten status materialny, co się chce po prostu.
Nie no. Mhm. Tak. Ale z reguły nawet jak się robi, co się chce, to potem się i tak pisze, chce się pisać.
Ona chyba...
Tylko już zupełnie, pewnie zupełnie z inną głową. I ja uważam, że no Rowling akurat miała szczęście, bo każdy debiut i każda książka, każde coś nowego to jest zawsze ruletka, bo nigdy nie wiadomo, co zażre, tak?
No ale zaskoczyło straszliwie.
Co się spodoba, a co się nie spodoba, tak?
Ile to było lat temu, no przecież...
No jakiś czarodziej, jakiś w ogóle coś, no kto to w ogóle weźmie, tak?
No. No ale twój świat, powiedzmy sobie, jest też na tyle inspirujący, znaczy na tyle poruszający wyobraźnię, no że zaskoczył, tak?
A mój no zaskoczył, tak.
Że te...
Kobiety, mężczyźni polubili Weronikę i ja myślę, że to może być też kwestia tego, nie wiem, języka czy spostrzegawczości, bo mówią mi kobiety, że to jest właściwie takie oczywiste. No każdy głupi wie, tak, że surowe ciasto, że tam są bąble, czy jakieś takie inne szczególiki, o których wcześniej nie przeczytały. A czytając o szczegółach życia, o jakichś takich naprawdę drobnych, nie wiem, już teraz cudzysłów, kropelkach rosy drżących na płatkach róży, ojej, rzeczywiście tak jest, że tam są te kreseczki, czy tam coś. <clears throat> Przepraszam. I to też się podoba. I to też się podoba, że kobieta jest nieidealna, że jest rozedrgana, że ma jakieś tam swoje problemy, niedoskonałości. <clears throat> I postanowiłam, że...
Może łyka kawy.
O właśnie, dziękuję.
Mhm. A słodzi pani, czy nie?
Nie, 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 nie.
Weronika nie słodzi?
Nie słodzi.
Nie słodzi.
Zbiera, ale nie słodzi.
Ale liczy kalorie?
<laughs>
Liczy, tak jak na taki deserek?
Nie, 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 nie.
Nie.
Jak już leci, to leci.
Normalnie.
Chyba że się tam...
Normalne życie.
Tak, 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 tak.
Kolory życia normalnie, bez katowania się.
Mhm.
Bez.
Wróćmy jeszcze do tego języka i stylu, bo też tak nie miałem okazji o tym z tobą porozmawiać, bo najpierw żeśmy się cieszyli, później, żeby nie zapeszyć, później trzymaliśmy kciuki, później się dowiadywałem w sposób tajny w księgarni morskiej, jak idzie, i panie za każdym razem z wypiekami mówiły, że nie, chyba dokładnie mówię, żre.
Mhm. <laughs> O.
Tak, żre. Idzie bardzo dobrze. No a teraz jest czas, żeby już tak trochę się zastanowić. Ja widzę w tej książce przede wszystkim twojego zęba dziennikarskiego strasznego, czyli tą obserwację, z której poznaliśmy się, czyli umiejętność formułowania myśli i określania zjawisk a vista, no po prostu gdy się dzieją.
<laughs> Jednak. Mhm.
No i to robisz.
Mhm. Aha, no to widzisz, to nawet nie zwróciłam uwagi, że może, że jest też w jakiś sposób dziennikarska, naprawdę.
Nie no, <laughs> nie, no to jest opis rzeczywistości, no, twój, ale jednak to, co powiedziałem, no wszystko polega na narracji, czyli po prostu pokazanie tego świata w sposób swój i przez to ciekawy, jeżeli jest ciekawa obserwacja, więc opowieść, czyli odwieczny problem pisarzy, od Homera zaczynając.
Mhm. No tak. Mhm. Tak. Mhm. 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 Jak opisać, co opisać, żeby to... Mhm. No, ja patrzę, widzę, zapamiętuję. A żeby nie zapomnieć, to spisuję sobie na karteluszkach jakieś tam spostrzeżenia, jakieś coś, bo to tak wszystkiego w głowie nie mam.
No. Powiedzmy, bo ja poprosiłem cię, żebyś na wywiad przyniosła jakieś coś, jakieś coś, które przeleciało ci przez głowę, które leci.
Jakieś strzępy. <laughs> Tak, tak.
No teraz era telefonów komórkowych, dyktafonów, cudów na kiju, ale widzę, że kolorowe recepty, tak?
Ale ja na tym, ja nie lubię na tym.
Nie. To jest coś w formie takiej recepty, jak...
Nie, to jest jakaś, to są notaty.
No jak? Normalna recepta, no.
Nie, no notesik <laughs> klimatyczny Kołobrzeg.
Nie. <laughs> Aha.
Nie, recept już nie ma. No i tutaj na przykład bo moim głównym bohaterem nowej książki, mam dwa tytuły, więc tytuły jeszcze nie mogę powiedzieć, jaki tytuł, bo nie wiem, jaki jest.
Aha.
Tak jak przy Weronice od razu wiedziałam, tak tutaj miałam tytuł jeden, to były skutki uboczne, ale potem się okazało, że skutki uboczne <laughs> napisał już Woody Allen, zbiór opowiadań i sztuka pod tym tytułem i w ogóle, no to mówię, o nie, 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 już wystarczy, że mi Weronikę pod Coelho podciągali, to ja tutaj nie będę takiego wprost robić.
Ale to nie był zły, w ogóle nie był zły pomysł, bo ten tytuł...
No skutki uboczne po prostu byłyby idealne, no ale no nie mogę, no. No jak już gdzieś,
A może napisz do Allena po prostu. Ja wiem, że on odpisuje.
żeby mi pozwolił wziąć tytuł.
Nie, odpisuje, to opowiadali ludzie, <clears throat> że jest bardzo kontaktowy, ma kręcić także film w Polsce, także to nie jest zły trop.
Mhm. No to może się zapytam, bo po prostu bardzo byłby fajny. No i teraz tak, przy okazji tego, że mój bohater główny jest bohater i jest okulistą, no to go osadzam też w rzeczywistości okulistycznej trochę, nie że tylko tam z Gizelą, z Gizelą. I na przykład dowiedziałam się, że te tablice z tymi literami, czy cyframi, czy obrazkami dla dzieci do badania ostrości wzroku, to są tablice Snellena na przykład. Do dali i bliży. Czyli dali i bliży jest to określenie jak najbardziej okulistyczne i bardzo fajne.
Tak, bardzo fajne. Ja też się śmiałem z tego bliży.
Wydawałoby się, że tylko babcie mówią, ja to do bliży.
No, do bliży. Bardzo dobre to.
<laughs> Fajne słowo. No, także
Fajnie, no dużo, dużo. U ciebie w prozie jest dużo tych fajnych takich powiedzonek.
i tutaj też tak będzie. Na przykład będzie
I nie wiem, powtarzają już niektóre się poprzyjmowały się, niektóre jakieś...
Nie sądzę, jeszcze nic mi o tym nie wiadomo.
Mhm.
Ale słyszałam, że niektóre określenia bardzo się, bardzo się podobają. No, na przykład tak.
Jezus, jak szybko czas leci, Małgorzato.
Już?
Ledwo żeśmy się rozpędzili 10 minut, no. Pani zmierza, kończymy.
No to kończymy.
Ja muszę powiedzieć, ledwo żeśmy zaczęli, ale zamawiam cię za pewien czas.
No to <laughs> No. Dobrze.
Za tydzień może nawet.
O!
No. Będziemy tak, dzienniki radiowe na bieżąco, ale z takich ważnych rzeczy jeszcze, co musimy powiedzieć. Taką podjąłem próbę, nie wiem, przez ten deser Weronika, bo to wejdzie do...
Ale co to w ogóle? Ale to już teraz wymyśliliście tu tak obstryk?
No tak, tak, to z właścicielem. Do karty wchodzi tutaj.
Bardzo się cieszę.
Nie, poważnie, będzie w karcie, jest to spisek zrobiony.
Tak? O, dziękuję bardzo.
Będziemy jeszcze tutaj wieszać jakieś coś związanego z tobą, ale to jeszcze nie mówimy.
Ojej, ojej.
Będzie takie coś wisiało tutaj. W Magnum siedzimy, to jest przy Rodziewiczówny kawiarnia, która teraz już trochę nam się kończy, ale to nie jest pomysł zastrzeżony.
Magnum.
To jest pomysł, serdecznie polecam Małgorzatę, bo tak, robiłem materiał o tym, że Małgorzata jak się zadzwoni w odpowiedniej porze, to przyjdzie do księgarni, podpisze książkę. To jest prawda.
Tak, tak jest. To jest prawda.
No, to jest wartość Kołobrzegu, tak.
Cały czas. Czekam, tak, na tel. No jak tylko będę w Kołobrzegu, tak? I nie będzie to 7 rano, ale księgarnia jest otwarta od 10, więc już zdążę otworzyć oczy.
No, o. I panie powiedziały, że można się z pisarką kontaktować przez... Czyli to taki...
Tak, tak, no ja jestem jak Weronika, przyjazna, sympatyczna, tak, tak.
No. Czyli kreujemy cię na atrakcję Kołobrzegu. Tak. I opisuj Kołobrzeg po prostu.
Tak będzie. Będzie Kołobrzeg, oczywiście się będzie rzecz działa następnej książki w Kołobrzegu, oczywiście nie przewodnik, tylko w tle, ale Kołobrzeg będzie. I
I będzie można rekonstruować, tak jak w tej chwili, całe fragmenty, tak?
oj bardzo. I może w końcu stanie się tak, że kto przeczyta, nie będzie mylił granicznej z giełdową. Wątek mylenia granicznej i giełdowej też jest.
Graniczna będzie, a ty, ja ci nie mówiłem, że masz zmienić graniczną na liryczną.
<laughs> Nie.
Aha, to przepraszam. To może poproszę pisarkę.
Dobrze, pomyślę i nad taką uliczką.
Mamy problem z lipami, ale to też już poza anteną.
Małgorzato, bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam Państwa za dni kilkanaście, kilka w sumie, jak autorka będzie miała humor odpowiedni.
Mhm.
Zaraz zacznie padać deszcz, więc tutaj ten parasol już się zapowiada ciekawie.
Tak. Także kto jeszcze nie czytał, kto ma jakiś podły nastrój, jakieś coś, jest jeszcze, jest, jest, jest.
No, koniecznie. A jest w ogóle książka jeszcze? Jest.
W dużym matrasie w morskiej jest.
Jest, czyli matras cały czas Małgorzaty Maj ma w karcie dań.
Tak.
Był Magnum też ma Weronikę, to jest mięta na samym czubku.
Magnum też. <laughs>
Mięta. Nie koci miętka, tylko normalna mięta do zjedzenia.
Dobrze, dobrze.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Słowo pisarza na koniec, pisarki do narodu. Apelowaliśmy o to, żeby ewentualnie kupili. Kto nie kupił, złapał ciekawość, ale no tak może jakąś myśl na te dni sierpnia.
Myślę, nie wiem, ja chciałam bardzo Państwa pozdrowić serdecznie i powiedzieć, że jesień jest w porządku, jest sympatyczna, jest fajna i bez biadolenia, że nie ma lata, bo no jesień jest naprawdę okej.
Ale czekamy na maj.
Tak.
Dziękuję bardzo. Małgorzata Maj była gościem Państwa na antenie dzisiaj. No i proszę bardzo, czy to rzeczywistość niematerialna?
Da, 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 da.
Muzyka westernowa, tak.
Przenikają się światy.
<laughs> Przenikają się cały czas. Dziękuję Ci bardzo, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.